I właśnie i to jest fajne, bo wiesz, jak oni to widzą, że ty w ogóle odpływasz i tak naprawdę to mnie to nie obchodzi, że tam są ludzie, że w ogóle nie obchodzi mnie to, że ja tu stoję w pracy. Ja robię coś dla siebie, absolutnie dla siebie. I ja patrzę, kurczę, oni to fajnie odbierają, wiesz, że to jest takie prawdziwe. Że to nie jest takie właśnie sztuczne, typu, wiesz, siada I love you, baby, <laughs> bułgarski zespół. Czy jakiś tam disco polo po amerykańsku.
<laughs> Disco polo po amerykańsku.
Więc i to jest to fajnie odbierane.
No. W każdym razie zeszli na dół.
Znaczy generalnie chodzi o to, żeby nie wpadać w jakąś rutynę, wiesz, o Jezu, praca, przerwa, break, nie? Ladies and gentlemen, now is break, a ja ciągle patrzę, kiedy ten break, nie?
Jest.
Bo tam, o kurwa, to będzie 2 minuty <laughs> jeszcze do breaka muszę stać.
Może nas kiedyś zechcą wielkie sceny, zaproszą nas na jakieś wielkie sceny.
Wiesz co, nawet dostałam taką propozycję ostatnio od gościa. Impresario przyjechał z Lima, z Nikozji specjalnie mnie słuchać.
Łe! Ciebie!
No tak. Dupa, nie? Przecież po cypryjsku musi być.
<laughs>
<laughs> Wiesz, dziki to sam facet nie liczy się, tylko dupa w kształty.
No.
No i wiesz, tam to w ogóle kala, oj, poli, kala, miachara, kurwa, wszystkie kale, <laughs> wiesz, odmiana.
Wszystkie kale.
Wszystkie kały. <laughs>
<laughs>
Мега.
No i spodobało mu się.
Поли.
Menadżer hotelu przychodzi i mówi, o matko Julia, wiesz co, ty musisz no koniecznie śpiewać więcej po grecku, więcej po grecku, bo ty będziesz takie pieniądze zarabiać, wiesz, no masakra, nie? Że po prostu za imprezę, to za imprezę przynajmniej, wiesz, 500 tysiąc euro, nie? Za jedną imprezę, tylko musisz po grecku śpiewać. Mówię, pan co, no ja śpiewam po grecku i tak, no nie chcę być niegrzeczna, ale z musu. No bo śpiewam tam, wiesz, ze dwie piosenki jakieś takie typowo po grecku. Tam Miachara i Kale lecą i o miłości oczywiście agapos, agapo, wiesz, no w każdym tekście, nie?
No, no.
Czyli kocham cię i tak dalej. Natomiast to nie jest, no wiesz, no dobra, no każdy muzyk, tak jak pianista zagra wszystko, wokalistka powinna zaśpiewać, no skoro śpiewa trudne rzeczy, no to te łatwe na pewno łatwiej jej przyjdą, czyli wszystkie skale arabskie, typu saga pop, półtonami w dół i tak dalej, przez oktawę, to nie jest sztuka, nie? No, to raczej nie ma się z tym problemu. Natomiast ja się w tym nie czuję, nie? Jak, no dobra, żeby się podbić menadżerowi, to tam zaśpiewam te treno tam, tak jak wtedy zagrałeś i jest skala, nie?
No.
Bo oni to znają. Właśnie lecą te kale, wiesz, w odmianach.
I co, 1000 padło, czy nie? Nie.
Nie no, musisz więcej po grecku śpiewać za taką imprezę, to w ogóle, Boże, 500 tysiąc euro, nie, to w ogóle, wiesz, masakra. Wie pan, no,
No tak, tylko że on nie wie, że to trzeba zrobić miesiąc prób, salę wynająć, no to nie może tak.
wie pan co, no to nie jest takie proste, ale w ogóle to jest taki tekst śmieszny, bo tam w poniedziałki, teraz nie wiem dlaczego zrezygnowali z tego programu, dla nas to było na rękę, bo 45 minut tańczyli tam Grecy, nie, te swoje Greckie tańce.
No.
No i z tego zrezygnowali, ale na początku były takie rozmowy, że tak, a czy wy gracie po grecku? No gramy trochę. Ale my, no wie pan, no jeżeli to są tancerze, to mają jakiś układ, jakąś choreografię do muzyki, prawda? Oni robią próby i my tego akurat może nie gramy. Natomiast facet powiedział jedną rzecz taką, że i to mnie tak zdziwiło, on tak, dobra, to 3 miesiące.